Laudetur Jezus Chrystus, witajcie w Chrystusie Panu. Cała ta otoczka wokół księdza Chmielewskiego. Słyszymy niejednokrotnie komentarze osób, które z jednej strony chwalą księdza Chmielewskiego, jaki to wielki charyzmatyk, gość, który jeździ do Medjugorie, Zieliński nakładał na niego ręce i on na pewno jest chłopak uduchowiony, ten kapłan jest na pewno uduchowiony, czyste ma zamiary, czyste ma zamysły i tak dalej, i tak dalej. Ale nie w tym rzecz. Nie w tym rzecz. Słyszałem też różne opinie, co po niektórych, odnoszące się do zachowania księdza Chmielewskiego. I jak zwykle w tej sferze modernistycznej wersji Kościoła katolickiego znajdują się osoby, które bronią, wręcz usprawiedliwiają czyny. Oczywiście mowa tutaj o czynach złych moralnie. Bo jak wiemy z komunikatu Zgromadzenia Zakonnego Salezjanów, ksiądz Chmielewski przyznał się do popełnienia czynów, prawda, moralnych, odbywa pokutę i tak dalej, i tak dalej. Czyli samo przez się forma przyznania się jest widoczna. Ale co najbardziej doprowadza do kontrowersji? Ano właśnie to, że wszystko, co złe, zwala się na diabła. Wszystko, dosłownie wszystko się zwala na diabła. To diabeł skusił, to diabeł go skusił, to diabeł doprowadził tego księdza do takich złych czynów. Słyszeliśmy w Księdze Rodzaju, jak Ewa usprawiedliwiała swój zły czyn. Diabeł mnie skusił i zjadłam. Diabeł mnie skusił i zjadłam. Jest to forma usprawiedliwiania się. Usprawiedliwiania. Nie wszystko należy zrzucać na diabła, ponieważ każdy z nas ma wolną wolę, każdy z nas ma wybierać tylko i wyłącznie to, co dobre, ale z naszej natury skażonej mogą wyjść niestety i złe czyny. I tu niekoniecznie może być wina diabła. Nie we wszystkim, co złe, szukajmy diabła.
Szukajmy też swojej natury skażonej, że to, że my wybraliśmy coś, co jest złe moralnie, powoduje zgorszenie u ludzi. Jeżeli ktoś zwala wszystko na diabła, to niestety, moi drodzy, ale to jest patologiczna duchowość. Jeszcze raz zaznaczam, patologia duchowości. To jest patologia. To tyle, moi drodzy, w tymże temacie. Pozdrawiam Was w Chrystusie Panu.